Nadrabiamy kolejny film, jej! Witam z tej strony Qube, a oto test nowych Tigerów. Tym razem są to Tigery dwa nowe w żabce, zwykłe w puszce, Wild West i Lazy East. Musiałem tu sobie sprawdzić aż. Są one dostępne już od trzeciego sierpnia, jednakże no z racji tego, że muszę ponadrabiać te filmy, to kolejność na nie jest dopiero teraz. Jednakże są na promce tam do szesnastego, więc jeśli ktoś jeszcze ich nie spróbował, to za trzy pięćdziesiąt za puszkę przy zakupie dwóch można się zaopatrzyć właśnie w takie cosie. I oczywiście typowo jak Tiger, nie mam zielonego pojęcia, o jakim to jest smaku. Jedyne co wiadomo to, że jest to bez dodatku cukrów, a nie, że to jest kompletnie zero, więc ma tak naprawdę dziesięć gramów cukru na całą puszkę. Jeśli chodzi natomiast o wygląd, to jak puszka wam się kręci, wygląda naprawdę spoko. Widać, że grafik znowu dołożył do pieca. A nie, jednak widać, jakim to jest smaku. Mandarynka, pomarańcza, yuzu. Co to jest yuzu? A, dobra, yuzu to jest jakiś owoc. Pierwsze słyszę w ogóle, co to jest. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy. Tak to wygląda. Ma kolor... Nie zgadniecie. Mi się to kojarzy z jakimś takim Mango Loco, ewentualnie coś pokroju Chaotika, Monarcha, ale chyba bliżej Chaotika jest, nie? W zapachu... Ty, naprawdę mocno czuć tu pomarańcze. I czuć też coś podobnego do cytryny, więc może jest to to całe yuzu, czy jak to się tam nazywa? Nie wiem, trzeba sprawdzić. Dobre. Wyszło im to. Podobnie jak w przypadku zapachu, czuć tu na pierwszym miejscu pomarańcze, trochę mniej taki cytrynowy smak, a mandarynka dopełnia tą swoją słodkością. Także ogółem rzecz mówiąc, Tiger się postarał, naprawdę mi to bardzo smakuje. Nie czuć też, że to jest niskocukrowe, powiem wam szczerze. Bo czuć, że ten smak jest dość wypełniony i jest przy tym też słodki, ale nie jest przesadnie słodki. Także w krótkim podsumowaniu mogę powiedzieć, że jest naprawdę smaczny i mogę go wam zarekomendować, bo jest naprawdę świetny, jak na Tigera oczywiście. Jeśli ktoś lubi takie cytrusowe smaki, to zdecydowanie jest wart sprawdzenia. No ale to tyle w tej kwestii. Ja w zasadzie szykowałem się na basen, więc jak wrócę, to przejdziemy do wersji wschodniej. Wróciłem. Co prawda nie z basenu, a z wanny, ale chciałem zostawić te wrażenie mokrych włosów, nie? Zresztą mniejsza z tymi intencjami. Mam tutaj drugą puszkę, tym razem jest to oczywiście Lazy East, jak wspomniałem wcześniej. Puszka wam się kręci i to jest tym razem smak truskawka kiwi pomelo, czyli smak, który jest niby dobry na papierze, ale słyszałem, że nie każdemu to siada. Na przykład jak była ta zamieć od Oshi, to mi na przykład to fajnie smakowało, ale Słyszałem głosy, że no nie bardzo wam siadło to Oshi, także no cóż, zobaczymy, czy w tym przypadku będzie lepiej. Myślę, że jeśli Tiger się postarał tak jak w przypadku tamtego Westa, to to też będzie dobre w takim razie. Zostaje zatem to otworzyć. Dobra. Kolor zdecydowanie taki czerwony, wręcz truskawkowy, tak jak to jest w puszce, co nie? Nie ma tutaj chyba za dużo co do dodania, jest to naprawdę ładna barwa. Jeśli natomiast chodzi o zapach, no czuć tutaj zdecydowanie truskawkę na pierwszym miejscu i to pomelo jest takim dodatkiem do tego. Kiwi w sumie no nie czuć w zapachu, szczerze mówiąc. Zostaje zatem tego spróbować, także siup. No też jest niezły, też jest niezły w sumie. Fajnie się komponuje tutaj ta truskawka z tym pomelo, chociaż w sumie nie wiem, na ile to jest prawda, bo aż sobie zajrzałem do puszki i w składzie nawet nie ma tutaj soku z pomelo, jest natomiast osiemnaście procent jabłka, jeden procent truskawki i jeden kiwi. Także jest to naprawdę zamaskowany smak, ale no powiem wam szczerze, jest to tak naprawdę głównie truskawkowy napój. Z wymieszanymi właśnie takimi różnymi smakami. Tak jak wspomniałem, kiwi ja tam kompletnie nie czuję, więc mogę założyć, że to jest truskawka, jakiś inny owoc i do tego ma jeszcze taki kwaśny, mały posmak. Ogólnie spoko, w konsystencji jest lekkie. Z reguły, no to nie są akurat takie smaki, żeby to było jakieś mulące, no chyba że ktoś tam doda pięć kilo cukru. Ale wolę o tym wspomnieć, bo jest lżejsze w konsystencji niż West. Ale nie był też West jakoś specjalnie, wiecie, mulący, wręcz powiedziałbym, że wcale. I do czego tutaj biję? Oczywiście podsumowanie, więc uznaję, że obydwa te Tigery są spoko, ale dla mnie West lepszy. I myślę, że jeszcze spróbuję go nie jeden raz, jeśli oczywiście Tiger zostawi te smaki w spokoju i nie będzie ich zdejmował zaraz po promocji albo tam parę tygodni później. Ale jeśli mam to wziąć w ogół, obydwa są spoko, mogę je zarekomendować, także idźcie do Żabki i dajcie znać, co myślicie o tych właśnie, chciałem powiedzieć monsterach, Tigerach w komentarzu poniżej. Ja zatem dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się film podobał, to zostawcie ocenę pozytywną, jeśli nie ocenę negatywną. O komentarzach mówiłem, jednakże jeśli jesteście zainteresowani moimi materiałami, to zachęcam do subskrypcji tego kanału. Jak również do uderzenia w dzwona, jeśli chcecie dostawać o nich powiadomienia, ponieważ z tym YouTube ma różnie. Zachęcam też do zajrzenia na Qubeł Serwera, czyli mój serwer na Discordzie, gdzie prowadzone są dyskusje na wszelakie tematy. Tam generalnie jest życie community tego kanału i można tam porozmawiać również ze mną, ponieważ też tam jestem, no oczywiście, nie? Także zapraszam, bo jest miło i fajnie.
Oczywiście socjalne media moje po tej stronie. Na Instagramie się udzielam najczęściej z tego tytułu, że codziennie wrzucam coś na storkę po prostu z mojego życia prywatnego. Na Facebooku już trochę mniej, bo tam są po prostu powiadomienia o filmach, które na Instagramie też są oczywiście. No ale z tych dwóch rzeczy to, tak jak wspomniałem, zachęcam najbardziej na Instagrama zajrzeć, no bo hmm, czasem zadam jakieś pytanie albo hmm, podzielę się jakąś muzyką, jakąś opinią, cokolwiek. Także to tyle, co chciałem powiedzieć. Dziękuję wam za to, że byliście, trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye!